Jak zrobić profesjonalny deepfake A I głosu? Używając tego sposobu będziecie mogli sprawić, że wybrana przez was osoba powie cokolwiek tylko zechcecie. Opowiedz mi o swoim programie wyborczym.
Cały czas oglądam tylko jeden kanał na YouTubie, nazywa się TechMate i jest naprawdę świetny.
Zacznijcie od próbki głosu osoby, którą chcecie deepfakeować. Może to być fragment wywiadu z YouTube, notatka głosowa z Messengera lub filmik z tą osobą. Będziecie potrzebować około trzydzieści sekund głosu. Wejdźcie na mojego bloga tech myślnik mate kropka p l, tam znajdziecie link do specjalnego kreatora. Kliknijcie w menu w prawym górnym rogu, a następnie wybierzcie Voices. Stuknijcie w Add Generative or Cloned Voices, wybierzcie Instant Voice Cloning, w Name wpiszcie dowolną nazwę, a poniżej wrzućcie przygotowaną próbkę głosu. Kliknijcie Add Voice, stuknijcie w Use, teraz wpiszcie tekst, który chcecie usłyszeć i kliknijcie w Generate Speech. I gotowe! Narzędzie jest płatne, kosztuje pięćdziesiąt złotych miesięcznie.